Rezydencja Iwicka to kompleks czterech willi miejskich z apartamentami na Dolnym Mokotowie w odległości krótkiego spaceru do Łazienek Królewskich oraz dwóch parków Morskie Oko i Sieleckiego. Stylowe wnętrza i części wspólne zaprojektowaliśmy i zaaranżowaliśmy z najwyższą starannością, tak aby mieszkańcy mieli poczucie komfortu i estetyki. Stworzyliśmy też pomieszczenie klubowe, którego realizację powierzyliśmy firmie KODO. Zależało nam na pięknie zaprojektowanej i wyposażonej przestrzeni wspólnej, gdzie mieszkańcy będą mogli spędzać czas właśnie czy to na grze w brydża, czy na seansie filmowym, czy też oglądając mecz. Zdecydowaliśmy, że taki klub luksusowy, gdzie właśnie można zorganizować przyjęcie rodzinne, czy też spędzić czas z sąsiadami, albo też w odpowiedzi na potrzeby ostatnich czasów popracować w domu, ale nie w domu. To jest to, co spełni ich oczekiwania.
Z deweloperem Yareal łączy nas nie tylko długotrwała, bardzo dobra współpraca, ale także spójna filozofia, w której najważniejszy jest komfort przyszłych mieszkańców. Dla naszych wspólnych klientów zrealizowaliśmy wiele projektów wnętrz mieszkań, apartamentów oraz domów. Pokój klubowy to koncept, który od początku nas zachwycił. Realizacja tych wnętrz była dla nas sporym wyzwaniem, ponieważ musieliśmy wykorzystać materiały odpowiednie do części wspólnych oraz połączyć je z przytulnym i kameralnym klimatem tego miejsca. W strefie kinowej zastosowaliśmy bardzo wygodne kanapy oraz system zasłon zaciemniających. Miejsce dedykowane spotkaniom z przyjaciółmi wyposażyliśmy w dużą, wygodną kuchnię oraz bezpieczny kącik dla dzieci. Jesteśmy przekonani, że pokój klubowy w rezydencji Iwicka będzie sercem tego miejsca i zapewni przestrzeń do budowania sąsiedzkich relacji.